Więc za mną siedem dni, podczas których jeździłem tą oto Kią e-Soul w wersji tej wzmocnionej z akumulatorem sześćdziesiąt cztery kilowatogodziny o mocy dwustu czterech koni mechanicznych. I ja przez ostatnie lat siedem przetestowałem kilkaset samochodów różnych, myślę, że pod pięćset, coś około. I chciałem powiedzieć tytułem wstępu, że istnieją tylko dwa samochody elektryczne godne uwagi, którymi jeździłem. Pierwszy to jest Skoda Enyaq osiemdziesiąt, test znajdziecie na kanale parę tygodni temu. Natomiast drugi samochód elektryczny godny uwagi, którym jeździłem, to jest właśnie ta oto Kia e-Soul. Reszta samochodów elektrycznych, z którymi miałem do czynienia, ma po pierwsze za małe zasięgi, żeby traktować je na poważnie jako coś więcej niż auto miejskie, maksymalnie podmiejskie. Pozostałe samochody są do kitu, jeżeli chodzi o traktowanie je jako jedyne auto rodzinne. Na przykład Hyundai Kona Electric, świetny samochód elektryczny, jeżeli chodzi o po prostu właściwości jezdne i zasięgi, jest po prostu malutki i mało pojemny. Jest też Kia e-Niro, która jest bardziej pojemna od Kia e-Soul na przykład, ale jest moim zdaniem koszmarnie brzydka i taka po prostu retro, retro strasznie. Ale są też samochody elektryczne, którymi nie jeździłem. Wśród nich znajdziemy Kia E V sześć czy tam E V sześć, znajdziemy też Hyundai Ioniq pięć, znajdziemy też Forda Mustanga Mach-E, jest też Tesla Model trzy, jest też Volkswagen I D cztery. Te samochody pojawiły się na rynku, e, dosłownie w ostatnich miesiącach, może poza Teslą Model trzy, i jeszcze po prostu nie wpadły w moje ręce. Dlaczego tak zachwycam się tą Kią e-Soul? Ano dlatego, że producent deklaruje tutaj czterysta pięćdziesiąt kilometrów zasięgu, a mi udało się pokonać czterysta kilometrów na jednym ładowaniu. Tak naprawdę to zrobiłem trzysta pięćdziesiąt kilometrów, zostało mi tam jeszcze czterdzieści parę kilometrów zasięgu, ale wiadomo, już wolałem się zatrzymać przy ładowarce. Te czterysta pięćdziesiąt kilometrów zasięgu to uda się uzyskać w optymalnych warunkach, czyli jak nie będziemy przekraczać stówy, a pewnie będziemy optymalnie jechać dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Ja te czterysta kilometrów niemalże bez tam ośmiu kilometrów zdaje się wykręciłem w trasie, natomiast jechałem przez większość trasy sto dziesięć kilometrów na godzinę. Druga rzecz, która pomogła mi uzyskać tak dobry wynik, były warunki pogodowe. Było osiemnaście dziewiętnaście stopni, więc ja nie musiałem używać ani klimatyzacji, ani ogrzewania, po prostu używałem nawiewu, co też miało na pewno duży wpływ na zasięg. No i co, jak to samochód elektryczny? Jest z nim lekki dreszczyk emocji. Jak jechałem w drugą stronę parę dni wcześniej i sobie na trasie trzymałem sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, to do Ikei w Lublinie dojechałem już tak, że samochód nie chciał się rozpędzić ponad czterdzieści kilometrów na godzinę. Wyjeździłem go do końca i miałem obawy, że będę musiał po prostu dopchać samochód do ładowarki. Na szczęście tak się nie stało. To teraz porozmawiajmy sobie o cenach, więc za tak zwaną bieda wersję z lipną baterią z dużo mniejszym zasięgiem dwieście siedemdziesiąt siedem kilometrów zapłacić musimy sto czterdzieści tysięcy złotych. Wersja dopasiona Kia e-Soul w najlepszym wyposażeniu kosztuje już sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące złotych i to jest tanio. A w tych pieniądzach mamy między innymi skórę wentylowaną, podgrzewaną, audio Harman Kardon, aktywny tempomat, światła LEDowe, systemy bezpieczeństwa, okno dachowe, pompę ciepła, autoalarm, kabel do ładowania jednofazowy i kabel do ładowania trzyfazowy, czy tam trójfazowy. Dla porównania Tesla Model trzy z takim samym zasięgiem kosztuje dwieście tysięcy złotych, czyli tylko siedem tysięcy złotych drożej. A co mamy za to? Mamy za to sto kilometrów na godzinę w pięć i sześć dziesiątych sekundy. Kia robi tą samą prędkość w siedem i dziewięć dziesiątych sekundy. Natomiast za dwieście czterdzieści pięć tysięcy złotych mamy Tesla Model trzy z zasięgiem ponad sześćset kilometrów, która przyspiesza do setki w cztery i cztery dziesiąte sekundy. I szczerze powiem, że to jest moje marzenie motoryzacyjne na obecną chwilę. Chociaż nie jeździłem tym samochodem, ale już same te możliwości tego samochodu robią na mnie wrażenie. Idąc dalej, Kia E V sześć w podobnym dopasie kosztuje dwieście piętnaście tysięcy złotych, czyli mamy dwanaście tysięcy złotych drożej od Kia e-Soul. Mamy przede wszystkim większy samochód, mamy większy zasięg ponad pięćset kilometrów i mamy sto kilometrów na godzinę w siedem i trzy dziesiąte sekundy, czyli nieco lepiej niż w Kia e-Soul. Jest też Mustang, który na dopasie z dobrym audio kosztuje dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Za te pieniądze mamy podobny zasięg jak w Kii i setkę w sześć i dwie dziesiąte sekundy, czyli zauważalnie lepiej niż w Kii. Jest też mój ulubieniec, czyli Skoda Enyaq osiemdziesiąt za dwieście czterdzieści dwa tysiące złotych, czyli drogo. Mamy za to zasięg ponad pięćset kilometrów i bardzo podobne przyspieszenie jak w Kii. Czyli Kia e-Soul jest po prostu najtańszym elektrykiem o takich możliwościach, który jest w miarę pojemny, bo Hyundai Kona Electric nie jest tak pojemny, jak wspominałem, a cała reszta samochodów, szczerze mówiąc, na tle Tesli Model trzy, na tle jej specyfikacji wypada blado. Naprawdę, ja bym brał albo Tesla Model trzy, bo tak sobie dopiero wczoraj skalkulowałem te wszystkie ceny, zwłaszcza Tesli, a jeżeli chcę mocno zaoszczędzić, to brałbym właśnie Kia e-Soul. Dobra, co tam jeszcze? Opowiedzmy sobie o tym samochodzie z zewnątrz, więc moim zdaniem ta Kia jest po prostu super ładna i no bardzo mi się podoba ten samochód. Przód jest przepiękny, sylwetka też jest bardzo zgrabna. Ten lakier jest dyskusyjny oczywiście, ale to jest darmowy lakier, możemy mieć też srebrny lakier za darmożkę. Jedyne, co mnie drażni w tym samochodzie, że to jest niby super nowoczesne auto. Aha, ale kierunkowskazy teraz nie działają, a nie działają. Z przodu kierunkowskazy są na ledzie, natomiast z tyłu są na żarówce.
I to tak jakoś nie przystoi jak na nowoczesny samochód elektryczny. No i sam tył moim zdaniem już odbiega od przodu. O ile przód jest bardzo ładny, to tył jest taki trochę po prostu przekombinowany. No nie podoba mi się to tak bardzo jak przód i przejdę sobie w coraz bardziej zaśmiecone miejsce do nagrywania. Nie, z tamtej strony teraz stanę, bo gdyż mój cień widać. Więc samochód mierzy na długość cztery i dwie dziesiąte metra i to jest niewiele, to jest zaledwie dziesięć centymetrów więcej od Dacia Sandero Stepway na ten przykład. To jest też mniej więcej tyle samo na długość, ile mierzy Hyundai Kona Electric. Kia e-Niro jest już dłuższa o osiemnaście centymetrów, Nissan Leaf jest dłuższy o dwadzieścia dziewięć centymetrów, Skoda Enyaq jest dłuższa o czterdzieści pięć centymetrów, natomiast Tesla Model trzy jest dłuższa o czterdzieści osiem centymetrów, czyli jest największym samochodem ze stawki, co jest dla mnie trochę zaskakujące, bo wcześniej tego po prostu nie sprawdzałem. I teraz uskutecznijmy siadanie za sobą. Ja przypominam formalnie metr dziewięćdziesiąt jeden wzrostu. Muszę otworzyć sobie centralny zamek, bo się tu pozamykało. sto sześć kilo prawie że. No i siadam. Jest bardzo elegancko, jeżeli chodzi o miejsce. Nogami nie dotykam do fotela kierowcy. A fotel kierowcy jest ustawiony pode mnie, więc naprawdę Kia e-Soul na tle tego Hyundai'a to jest niebo a ziemia, jeżeli chodzi o przestrzeń. Super, bardzo mi się to podoba. Bagażnik jest umorusany moim psem, więc narzekacze mogą sobie odpuścić, że jest sierść, bo wiem, że jest sierść. Ale to jest też dowód na to, że mieści się tutaj owczarek niemiecki. Może z tej strony stanę, to będzie troszkę lepiej widać niż pod słońce. Mój pies nie miał tutaj zbyt komfortowych warunków, ale on też waży trzydzieści pięć kilo. To, co warto odnotować, to że mamy podłogę dzieloną i są tutaj kable oczywiście. Tutaj jest półka bagażnika, tu jest woda też dla mojego psa, więc ten bagażnik no jest okej. Jak na tak malutki samochód to jest bardzo przestrzenny bagażnik i naprawdę ten samochód ma bardzo dużo miejsca na tylnej kanapie, jak na swoje wymiary zewnętrzne. Jest to godne pochwały. Aha, chciałem jeszcze jedną rzecz o bagażniku wspomnieć, bo na specyfikacji ja wyczytałem, że on ma zaledwie trzysta piętnaście litrów. To jest jakiś bullshit totalny. Ten bagażnik subiektywnie ma dużo więcej niż trzysta piętnaście litrów. Te pomiary producentów bagażników można sobie w buty wsadzić. Jedziemy dalej z tematem. Tak, wnętrze, zapisałem sobie pierwszy punkt, trochę małe jak na auto rodzinne. I chodzi mi o to, że kurczę, no mając do wyboru Tesla Model trzy albo Skodę Enyaq, oczywiście droższe samochody, no to to jest trochę mniejszy samochód, ale zapakowałem się tutaj, tylko tu miałem bagaże wszystkie, z rodziną na weekend, więc nie jest tak źle.
Jeżeli chodzi o aspekt taki praktyczno-wizualny, to jest ok, chociaż głowy nie urywa, takie bardziej bajeranckie bajery to tylko to i, i ten element jest też podświetlany i ten element też jest podświetlany, ale nie zawsze, on po jakimś czasie gaśnie, nie wiem z jakiego powodu. A tutaj jest dosyć zachowawczo standardowa Kia. Na szczęście funkcjonalnie jest bardzo ok. Mamy wszystkie możliwe przyciski wyciągnięte na wierzch, jest tu multum przycisków. Fotele podgrzewane, wentylowane, tryby jazdy, zarządzanie klimatyzacją za pomocą przycisków. Tutaj mamy mnóstwo przycisków, w tym jeden, który możemy sobie skonfigurować we własnym zakresie. Ten ekran ma dziesięć dwadzieścia pięć cala, ten ekran ma osiem cali. Obsługujemy go za pomocą tego tutaj przycisku i wszystko to jest wygodne, intuicyjne, przejrzyste, szybkie. Mamy też obsługę Android Auto, tutaj wrzucę przebitkę. Niestety wygląda na to, że Android Auto działa tylko i wyłącznie po kablu, a w niektórych samochodach Android Auto działa już bezprzewodowo. Oczywiście trzeba mieć zaktualizowany telefon do Androida jedenaście, ale mój telefon Xiaomi Mi dziewięć T Pro właśnie dostał aktualizację, więc jest szansa, że to zacznie działać. To, co mnie zaskoczyło na plus, bo na początku jakoś nie słuchałem w tym samochodzie muzyki, no bo co może być dobrego w audio w Kia e-Soul? No na pewno nic, ale potem zobaczyłem, że tam jest taki napis Harman Kardon i tutaj ten napis też się powtarza. I potem podkręciłem trochę sobie wolum i to naprawdę gra bardzo przyjemnie. No jeden z przyjemniej grających samochodów, z jakimi miałem do czynienia w ostatnim czasie. Mamy bardzo fajną skrzynię biegów, że na szczęście producenci rezygnują już z takich wielkich dźwigni do zmiany biegów w samochodach elektrycznych i w samochodach z automatami. Tutaj mamy bardzo wygodne pokrętło, to jest mega fajna sprawa. Ja nie rozumiem, po co tyle miejsca ma zajmować wielki standardowy lewarek, jak to jest skrzynia automatyczna. Co jeszcze mamy? Mnóstwo przycisków, przeróżnych. Te są trochę kijowo umieszczone, co prawda, bo trzeba się wychylić zza kierownicy, żeby je zobaczyć, ale mamy zmianę podświetlenia, ono akurat wystaje i ją widać. Mamy system utrzymywania pasa ruchu, możemy włączyć, wyłączyć. Dźwięk wydawany przez samochód, head-up display możemy włączyć, wyłączyć, bo tutaj jest head-up display, proszę bardzo, widać, coś widać. I ja klikam ten przycisk i on się chowa, proszę. Klikam go jeszcze raz i się wysuwa. Mamy podłokietnik, który jest trochę denerwujący, szczerze mówiąc, gdyż nie jest przesuwany. I ja jestem wysoki i siedzę dosyć daleko, ale jeżeli ktoś jest niższy, na pewno nie jest przesuwany, no nie jest. A jeżeli ktoś jest niższy, to będzie miał problem z tym, że ten podłokietnik będzie za krótki i bezużyteczny. Co jeszcze? Nie korzystałem z tego, ale wiem, że są aplikacje do obsługi tego samochodu. Nazywa się to Kia Connect, która służy ta aplikacja do zarządzania ładowaniem, czyli możemy sobie siedząc w domu ustawić, kiedy ma się włączyć ładowanie, żeby korzystać na przykład tylko z nocnej taryfy. Możemy też włączyć ogrzewanie, czy też klimatyzację zdalnie w samochodzie, więc takie bajery są, jeżeli ktoś tego potrzebuje. Ja szczerze mówiąc, z takiej aplikacji ani razu nie korzystałem przez ostatnie siedem lat, jak tymi nowymi samochodami Jeżdżę. Wady, no to ten podłokietnik wspomniany. Takie rzeczy jak za krótki podłokietnik to niestety ciągle się spotyka w samochodach. A ja to spotykam w samochodach marki Kia, w Daciach i w Fordach. Ford na przykład ten najmniejszy, jak on się nazywa ten najmniejszy? Ford Puma. On też ma bardzo krótki i niewygodny podłokietnik. Druga rzecz, mamy tutaj tempomat adaptacyjny. Tutaj mamy wspomniany asystent pasa ruchu i jedna i druga funkcja działa trochę nerwowo, że tempomat adaptacyjny hamuje wtedy, kiedy nie chce, a system utrzymujący pas ruchu czasami jakoś tak nerwowo po tym pasie mnie prowadził, więc generalnie po jakimś czasie go wyłączyłem, a zamiast tempomatu adaptacyjnego przez część trasy korzystałem z limitera, który na szczęście też jest tutaj obecny, co częściowo rozwiązało moją frustrację. Kolejna rzecz to już dotyczy może nie tyle samochodu, co infrastruktury, bo gdyż producent deklaruje, że czas ładowania prądem stałym do osiemdziesięciu procent z prędkością sto kilowatów zajmuje pięćdziesiąt cztery minuty. To jest naprawdę bardzo dobry wynik, bo to oznacza, że raz w tygodniu mogę sobie pojechać na zakupy. Zakupy robię około pięćdziesiąt minut i w ten czas będę miał samochód naładowany, bo też nigdy się go do zera nie rozładowuje. Tyle, że ja w swojej okolicy mam dwie ładowarki, a w sumie nawet korzystałem z trzech ładowarek o mocy dziewięćdziesiąt kilowatów firmy Greenway i ani razu nie rozpędziłem się do tych dziewięćdziesięciu kilowatów. siedemdziesiąt parę kilowatów to maksymalnie co widziałem na wskaźniku ładowarki, więc no niby są te ładowarki, a nie działa to tak jak powinno. Kolejna rzecz to klapka ładowania. Powinno się ją wcisnąć i ona powinna się otworzyć. Dobra, tutaj trzeba ją wciskać. Chciałem powiedzieć, że jest problem, bo jak się tutaj wciska, to jest problem, to się nie zamyka, ale jak się tutaj wciska, to widzę, już problemu nie ma. Bo ja generalnie zamiast pomyśleć, używałem siły i robiłem to tak. <laughs> Też działa zazwyczaj, ale jak się tutaj dociska, to widzę, to już chodzi gładko. Dobra, nie było tematu tego, ale jest jeszcze jeden temat, jeżeli chodzi o wady. Czas ładowania prądem zmiennym dwa i pół kilowata według producenta wynosi dwadzieścia dziewięć godzin. Natomiast u mnie nie dało się uzyskać więcej niż dwa kilowaty i czas ładowania wynosił dwadzieścia cztery godziny, ale od pięćdziesięciu do stu procent, a nie od zera do stu procent, więc ładowanie w domu trochę trwa. Kupując samochód warto zaopatrzyć się w ładowarkę do siły właśnie, bo będzie dużo szybciej. I co? I nagrajmy sobie coś z jazdy w takim razie. Chciałem na początek powiedzieć, że wszystkie samochody elektryczne prowadzą się po prostu znakomicie na tle samochodów spalinowych. Duża masa tych samochodów nie przeszkadza, bo akumulatory swoje ważą, a wręcz bym powiedział, że pomaga, bo akumulatory umieszczone są w podłodze bardzo nisko.
Przez co środek ciężkości jest też bardzo nisko i ten samochód lepiej sprawdza się w zakrętach. Oczywiście jak pojedziemy za szybko, to wypadniemy z tego zakrętu, ale po prostu to, co oferują elektryki, czyli nie mamy tutaj reakcji skrzyni biegów, nie mamy tutaj reakcji turbiny, więc jak wciskamy gaz, to po prostu ten samochód natychmiast przyspiesza. To jest, jak przesiadam się potem do samochodu spalinowego, to czuję się, jakbym wracał do prehistorii. A jak przesiadam się do elektryka, to po prostu czuć przyszłość w tej jeździe. Po prostu wciskam, samochód jedzie. Przez to manewr wyprzedzania jest bajecznie przyjemny w tym samochodzie. Elastyczność między osiemdziesiąt a sto dwadzieścia wynosi zaledwie cztery i osiem dziesiątych sekundy. Wyprzedzanie w trasie to jest po prostu coś pięknego w tym aucie. Ale mimo wszystko muszę przyznać, że Skoda Enyaq prowadzi się lepiej, bo ma napęd na tylne koła. Co to oznacza? Oznacza to, że jeżeli przyspieszamy na dziurawej drodze, to samochód, taki jak Kia z napędem na przód, ma tendencję do myszkowania po drodze, bo te koła gdzieś tam uciekają na tych dziurach. Jak jest tylny napęd, nie ma takiego problemu. Ale to jest taka raczej subtelna różnica, bym powiedział. Kolejna wielka zaleta tego samochodu, której się nie spodziewałem po Kii, szczerze mówiąc, to jest mega komfortowe zawieszenie. Naprawdę zawieszenie jest mega komfortowe i mega przyjemne. Ja sobie życzyłbym takie zawieszenie w każdym samochodzie testowym, jakim mam okazję jeździć, ale niestety niektórzy producenci uparcie wkładają zawieszenia sportowe do samochodów, które nie mają za dużo mocy. Po co? Nie wiem. I co dziwne, są ludzie, którzy na własne życzenie takie zawieszenia sobie zamawiają. Po prostu, oh, nie wiem jak to skomentować, ale ludzie są dziwni. Mamy też piętnaście centymetrów prześwitu. To jest tak pomiędzy sedanem, hatchbackiem a crossoverem. Moim zdaniem to jest prześwit w punkt. Pozwala wjeżdżać na nieco wyższe krawężniki, a jednocześnie nie zużywa za dużo, chciałem powiedzieć, paliwa, prądu. Co jeszcze trzeba pochwalić? Prędkość maksymalna tego samochodu wynosi sto siedemdziesiąt sześć kilometrów na godzinę licznikowo. Według G P S-u jest to sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę i jest to bardzo spoko, bo na przykład Opel Mokka E, którym jeździłem nie tak dawno, ma ograniczenie do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Skoda Enyaq, z tego co pamiętam, miała ograniczenie do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, a sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę to już w ogóle mnie nie boli, jeżeli chodzi o jazdę po autostradach, bo szybciej i tak nie jeżdżę. Jeżeli chodzi o moc, to mamy wspomniane dwieście cztery konie mechaniczne. Mamy też trzysta dziewięćdziesiąt pięć niutonometrów momentu obrotowego i to jest po prostu coś pięknego. Ja jestem już stary i zbutwiały i nie jeżdżę samochodami szybko. Nawet jak dostanę jakiś mega szybki samochód, to raczej się nim turlam. Czasami tam sprawdzę tylko, jak on tam przyspiesza i jak to wszystko działa. Natomiast jak wsiadam do elektryka, to mi po prostu odpierdziela i na każdych światłach wciskam gaz w podłogę i cieszę się jak małe dziecko.
I to jest właśnie cudowne w samochodach elektrycznych. Mamy hamowanie rekuperacyjne, czyli jeżeli puszczam gaz, to samochód zaczyna dosyć mocno zwalniać i dzięki temu nie trzeba na przykład używać hamulca za często. Naprawdę, ja się tak przyzwyczaiłem do jazdy z rekuperacją podczas tego tygodnia, że hamulca prawie że nie dotykam. Mamy też asystent jazdy w korku, bardzo wygodny, który sprawdził się na autostradzie A dwa między Warszawą a Łodzią, gdzie są ciągle korki i wypadki i nie musiałem dotykać ani gazu, ani hamulca przez większość tego korku. Mamy też wszystkie nowoczesne systemy bezpieczeństwa, systemy antykolizyjne, więc do tego nie można się przyczepić w żaden sposób. Reasumując to wszystko, chciałem powiedzieć, że zjadłbym coś na śniadanie, to po pierwsze, a po drugie, no jazda tym samochodem po mieście to jest coś pięknego, no to przyspieszenie jest super. Pomimo tego, że tutaj jest tylko napęd na przód, to nie zrywa on trakcji za często, bo tak to jest w samochodach elektrycznych. Po drugie, jest to jeden z dwóch samochodów elektrycznych właśnie, którymi jeździłem, które nadają się na trasę. Ja w ten weekend zrobiłem trasę trzysta siedemdziesiąt siedem kilometrów ona miała i nie musiałem się doładowywać po drodze. Co prawda jechałem sto dziesięć kilometrów na godzinę, wolałbym sto dwadzieścia jechać, bo są samochody elektryczne, które żeby osiągnąć jakiekolwiek rozsądne zasięgi, to trzeba jechać dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. A jazda po autostradzie dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę dla mnie to jest po prostu jakaś udręka. To jest udręka. To nie ma nic wspólnego z przyjemną jazdą. I wygląda na to, że jeżeli ktoś chce mieć w miarę tani samochód elektryczny, który nada się do jazdy na trasie, to Kia e-Soul wydaje się naprawdę optymalnym wyborem. Ale z drugiej strony za podobne pieniądze jest Tesla Model trzy i kurde, a przypomnę, że Tesla jest od niedawna dostępna oficjalnie w Polsce i nie trzeba kombinować i ściągać z zagranicy, wystarczy sobie wyklikać na stronie internetowej zamówienie i już. Więc moja opinia jest taka, albo Kia e-Soul, albo Skoda Enyaq, jeżeli mamy więcej pieniędzy, albo Tesla Model trzy, to są bardzo rozsądne samochody. Kia E V sześć muszę się przejechać, Hyundai Ioniq pięć też muszę się przejechać, Volkswagen I D cztery prawdopodobnie też jest dobry, bo to jest brat bliźniak Skody Enyaq. I to tyle. Jutro z rana jadę oddać ten samochód do Warszawy i pobieram już auto benzynowe Kia Stonic. Dziękuję za cierpliwość, do zobaczenia. Elo, jolo, elo, elo, jolo.